Co to jest kratom? Co to jest Diglett, stary? Refren nie do końca, gdzieś tam layerowania tych wokali. Jest to ciekawe, nieprzewidywalne. Zajebiście poskładany. Cześć, siemanko, z tej strony Mrożon. Mrożon! Dzisiaj robimy sobie reakcję. Uwaga! Guzior, fit Kuban. Guzior powrócił. Stało się. Jest y, jedna rzecz jeszcze. Postanowiłem dzisiaj jeszcze przejść chrzest youtuberski i stać się prawdziwym youtuberem, dlatego zostawcie suba i łapkę w górę. Nie wiem, czy mi dobrze poszło. Palamy słuchafony. Pokaż nam, co masz, Guzior i Kuban, fit Kuban. Okej? Uuu. Łapki. Co jest tutaj? Okej, chirurgia, tu będziemy coś wycinać.
Biorę polskie podwórka tak jak nowojorskie papus. Lepsze dni są miłe, gorsze są jak nawóz.
O kurwa, jeszcze raz, czekajcie.
Biorę polskie podwórka tak jak nowojorskie papus. Lepsze dni są miłe, gorsze są jak nawóz. W kiemniach fajki w strzępach drobne były nawóz.
Okej?
W tym roku jeżdżę Porsche, w drugim będzie Brabus. Ja słucham Pigel, ty masz na czole Bigel. Ja mam na stole rapy, co brzmią, jakby miały pigment.
Okay. <laughs>
Co dwa lata rzucam scenę, bo ją ścignę. Kurwa jednym singlem. Ja.
Wow, dobra.
Kiedy
Mocne wejście! Słychać od razu ten charakterystyczny styl Guziora, gdzieś tam layerowania tych wokali. Praktycznie nigdy nie jest na jednym wokalu, tylko zawsze tam jest zlejerowane przynajmniej ze trzy. Fajnie jest to charakterystyczne brzmienie dla niego. Guziorowe. Ja nie podejmę się tutaj jakiejś dzikiej analizy tego tekstu, ale dobrze jest to technicznie poskładane, także słuchamy dalej.
wydam płytę, to raperzy w kraju bidne. Kręcą numery dziwne, tak jak flupa w pigle.
Aha, flexik jest.
Jebie igle, zgrywam i bre problem kiwnę. Ja. Młoda scena piękna, chłopy i dziewczęta wychodzą z ziemi jak Diglett. Rapuję
Kurwa, co to jest Diglett, stary? Nie wiem, ja może jestem debilem, ale są takie słowa, których nie znam niektóre, no przyznam się, przyznam się, że ich nie znam.
chodząc se po domu z winkiem. Leżą tam laptop z hajsu, rulon, no i sygnet. Lecz nic się nie obawię, wydam płytkę, zniknę. Zniknę, zniknę.
Ale to jest taki płytkę, signet, pigment, kurwa, yy, ten styl rymów jest ciekawy. To mogę powiedzieć, że tak brzmieniowo jest to ciekawe. A ciężko, ciężko w dzisiejszych czasach, żeby coś było jakieś dziko ciekawe. Znaczy wiadomo, że to też nie jest nic niesamowicie odkrywczego, ale mnie to troszeczkę zaintrygowało, jak ten tekst brzmi. To myślę, że jak najbardziej na plus. Lecimy dalej.
Jak kiedyś kipnę, wyryjcie mi na grobie tylko ksywkę.
O, Kuban!
Zniszczcie toasty bez płaczu i wypijcie. Odłożyłem dla rodziny swoje kwitę.
Ty, tutaj jest jakiś chyba refren od Kubana. Klimat Kubana bardzo, ale tutaj się zaskoczyłem, ten mix jest taki mocno reverbowy tu. Tego reverba jest dużo na tym refrenie, że ten wokal gdzieś jest troszeczkę z tyłu. Czy to będzie na plus? Przysłuchajmy dalej.
Jak kiedyś kipnę, wyryjcie mi na grobie tylko ksywkę.
Ale fajny krzyk.
Zniszczcie toasty bez płaczu i wypijcie. Odłożyłem
E, te adliby takie, one są takie stłumione, też z tym pogłosem mocnym, dużym. Fajnie to brzmi w kontekście całego refrenu, nie? Że one są takie gdzieś, takie troszeczkę jak z ziemi, nie? Wiesz, o co chodzi?
dla rodziny swoje kwitę.
Po południu piję kratom. Jo, zielony jak Slytherin Draco.
Co to jest kratom?
Po południu piję kratom. Jo, zielony jak Slytherin Draco. C'est la vie, dawno powiedziałem wrakom.
Draco.
Linie takie
<laughs> Ej, kurczę, ten tekst jest strasznie intrygujący. Jest tutaj dużo do przekminiania. Slytherin Draco wiadomo, ale gdzieś te rymy dalej jak lecą, są bardzo takie nieprzewidywalne, bym powiedział.
jak Slytherin Draco. C'est la vie, dawno powiedziałem wrakom.
C'est la vie, dawno powiedziałem wrakom. Draco, wrakom. Kurwa, ciekawe, naprawdę. Nie wiedziałem, że pod tym kątem się jakoś tu zaskoczę. Fajne.
Linie takie precyzyjne, że tną atom. Jo, szponie patyki jak aport.
Nice.
Mam niezłą rakietę i z nią idziemy na kort. Jak pijemy wódkę, to nie zrobię cię jak pakol. Nie zawracaj mi gitary, pijesz piany pako.
Okej.
Jo. Starszy guzik, nie mam czasu, jestem busy.
No.
Słucham już inaczej rapu, śmieszą disy. Na pełny regulator chcę se wadę lizy, a później ją wylizać.
Czemu śmieszą disy?
Suko, jestem disy.
Co?
Na pełny regulator chcę se wadę lizy, a później ją wylizać.
Okej.
Suko, jestem z ulicy.
Mocne.
Nawijam to oświadczenie z mównicy. Z obecną wiedzą mogłem to wszystko obliczyć. Koniciła rzecze życiu pełnym słodyczy. Koniciła rzecze życiu pełnym słodyczy.
Czekaj, koniciła jeszcze raz?
Koniciła rzecze życiu
Koniciła rzeczy życiu pełnym słodyczy. Okej, dobra, bo koniciła to kojarzyłem. Dzień dobry, życzę życiu pełnym słodyczy. I witamy się z życiem pełnym słodyczy. Ja cieszę się szczęściem jego.
pełnym słodyczy. Koniciła rzecze życiu pełnym słodyczy.
Ale jak to kurwa brzmi? Koniciła życzę życiu pełnym słodyczy. Tutaj możemy zauważyć to, jak tekst kurwa wpływa na cały odbiór i brzmienie w ogóle numeru, nie? Jakie to też jest kurwa ważne.
Jak kiedyś kipnę, wyryjcie mi na grobie tylko ksywkę. Wznieście toasty bez płaczu i wypijcie.
Nieźle.
Odłożyłem dla rodziny swoje kwit, ej.
Nieźle.
Jak kiedyś kipnę, wyryjcie mi na grobie tylko ksywkę. Wznieście toasty bez płaczu i wypijcie.
Kipnę. Dawno nie słyszałem słowa kipnę w kontekście umierania. Mocne.
Odłożyłem dla rodziny swoje kwit, ej.
Okej.
Włączasz mnie, gdy nie chcesz grania na akord, lecz jakość. Pozdrowienia tym, co wstali i pozdro wrakom. Pozdro dla chłopaków, co grają w piłkę z tatą.
Aha.
Pozdro dla młodzieży, co musi radzić jakoś. Chuj człowiek guzior zna to.
Pozdro!
Kiedyś biegałem z A A, a teraz półka plaza wachę becel w Statoil. Przybywam z piosenką, przybywam tu jak Jon Snow. Zaufaj, zmarzłem na kość. Ja, he, jebać dni gorsze. Nie myślę o nich, nie wlekę się w góry Porsche. Dawać mi większe porcje, bo dostaję torsję. Ja, jednak wciąż tętni wigor.
Nice.
Ty nad ranem patrzysz na kreskę ziomka jak Smigol. Łączysz pasy jak speedball, wielkie znaki jak
Tutaj dużo odniesień do Harry'ego Pottera, tak?
Ty nad ranem patrzysz na kreskę ziomka jak Smigol. Łączysz fazy jak speedball, wielkie znaki jak billboard. Mówią, że to już z górki do mogiły jak hillbomb. A moje pleśnie pokrywa diament, nie wilgoć.
Ile to jest rymów, stary.
Jo, zgadza się dobrze pitos, potrójnie jak Migos.
Powiem tak, brzmieniowo nie jest tutaj nic w sumie takiego odkrywczego, czegoś nowego, czegoś innego, czegoś, czego bym się nie spodziewał po Guziorze. Jest to bardzo charakterystyczne brzmienie dla niego, aczkolwiek trochę jestem zaskoczony pozytywnie tekstem, że on jest naprawdę fajnie poskładany, zajebiście poskładany. Nadaje bardzo charakteru temu utworowi. Refren nie do końca mnie jeszcze przekonuje, ale nie pod kątem, że jest, nie wiem, źle zaśpiewany czy źle poskładany, bo tam tekst, tekst też jest zajebisty i też melodia jest wpadająca w ucho. Kurwa, ten miks taki nie do końca mi siedzi tego refrenu. Trochę pierdoliłem z tymi reverbami. Bardziej chodzi o to, że tam też jest dużo tych wokali Kubana nałożonych na siebie. I wydaje mi się, że te backgroundowe wokale jakby były trochę ciszej mimo wszystko i że ten main byłby wyciągnięty gdzieś bardziej na pierwszym miejscu, to byłby też imo jakiś taki kontrast, jakieś takie przełamanie tego, że Guzior przez cały utwór ma nałożone tych kilka wokali. Chciałbym tego mięsa wokalnego tam więcej mieć. To by to bardziej ten refren mi się na przykład osobiście podobał.
A propos mówię to, gdy piosenka weszła idąc. Zgadza się dobrze pitos, potrójnie jak Migos. Jo, a propos mówię to, gdy piosenka weszła idąc.
Ale basik wleciał.
Opalony cały rok, jakbym powrócił z Baham. Jak mój człowiek z góry Lech, na karierę lacha. Proszę nie poprawiać, gdy to piszę, płakam.
Nice.
Rap nie czeka na wakata, czeka na wraka. Co o suchym pysku przez pustynię ciśnie Dakar. Powiedz, że mnie kochasz, właśnie ty mnie nakarm. Powiedz, że mnie kochasz, właśnie ty mnie nakarm. Jo, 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 jo.
No.
Przez sumienie kiedyś leci, robię sobie, robię. Nawet jak cię nie lubię, suko.
Co?
Przez sumienie kiedyś leci, robię sobie, robię.
Przez sumienie... Przez sumienie kiedy źle ci robię, sobie robię. Jaka to konstrukcja jest? Ja na początku tak, co, co, co? Skapłem, kurwa, o co chodzi, że przez sumienie kiedy źle ci robię, to przez sumienie mnie gryzie potem i przez to sobie też źle robię. I nie czyń drugiemu, co tobie niemiłe. Edukacyjny kanał, Mrożon, Mrożon. Tak.
Robię. Nawet jak cię nie lubię, suko, twoje zdrowie. Przez chwilę myślałem nawet, że stoję w grobie.
Nice. <laughs>
Znasz te uczucie, gdy spojrzenia wrogie tobie.
Nie myśl tak.
Jak kiedyś kipnę,
Oj, fajny akcencik tym pitchem w dół zaakcentowany na końcówkę wersu. I lecimy refrenik ostatni.
Wrogie tobie.
Uwaga.
jak kiedyś kipnę, wyryjcie mi na grobie tylko ksywkę. Znieście toasty bez płaczu i wypijcie. Odłożyłem dla rodziny swoje kwit, ej. Jak kiedyś kipnę, wyryjcie mi na grobie tylko ksywkę. Znieście toasty bez płaczu i wypijcie. Odłożyłem dla rodziny swoje kwit, ej.
No ale, kurwa, zajebisty numer. Guzior wrócił z Kubanem. Rozpierdol. Tyle mam do powiedzenia. Spierdala!